Hej, cześć, siemanko, witam moją ulubioną widownię. W dniu dzisiejszym powracamy już w drugim odcineczku z naszej nowiutkiej seryjki i generalnie to, co się zmieniło? W sumie to nic, mam trochę lepszy głos, bo się minimalnie wyleczyłem, ale to tak minimalnie, minimalnie. Ale tak czy siak, co dzisiaj jest robione? Dzisiaj robiony jest breeder na, na villagersów, no i jak widzicie tutaj pięknie, prawda, na ekranie jest robiony, są też bite endermany, bo pomału szykujemy się oczywiście do walki ze smokiem, ale to tak pomału, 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 to jeszcze troszeczkę, bo dużo mi to zajęło, troszeczkę się z nim pieściłem. Um, bez podtekstów, ale tak, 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 o co chodzi? Dałem im wszystkim robotę. Próbowałem zrobić też jakieś trady, ale no, no nie wyszło. Uzupełniłem wszystkie biblioteczki do enchantu i zacząłem się pomału bawić w jakieś enchanty. Jak widzicie, tutaj jakieś fire proty wleciały na, na armor i jakieś inne proty, ale to na razie nic w sumie ważnego, bo to tam głupoty takie. Powiększyłem im ten breederek. Później mam plan zbudowania takiego większego, fajnego. Stradowałem emeraldy, klepałem creepery na fajerwerk już pomału do elytry. I tutaj była próba zrobienia mendingu i mendingu nie udało się zrobić, ale udało się zrobić fortunkę, więc fortunka wleciała oczywiście na kill off. E, no, po drodze biłem też golemy, bo żelazo się przyda, a mi się nie chce go kopać. A patrząc na to, że tutaj golemów respi się w sumie tak, no średnio jeden na pół minuty, więc mam praktycznie cały czas żelazo, więc to w ogóle nie trzeba się tym przejmować. No tutaj piękny montaż oczywiście z zbicia golemów, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. No i co tam dalej było? No nic tam dalej nie było, no. Powyrzucałem useless rzeczy, ciąłem drewno, bo wszystko oczywiście na patyki miało iść na trade z Fletcherem. Zbierałem trzcinuszkę, bo czemu by nie, czemu by nie. Krówki też były rozmnażane na level, na skórę i na, i na mięcho, bo no nie chcę za dużo spoilerować, ale później okazało się, że mięcho było bardzo potrzebne. Stradowałem fortunkę, znowu. Szybki teabag przed villagerem, bo czemu by nie, czemu by nie. I tutaj e, drugi lectern postawiłem i próbowałem zrobić mending. Udało się zrobić mending chyba po, nie wiem, z pół godziny spędziłem klikając. No więc trochę dużo. Znowu poleciały patyki, spaliłem też dom, bo, bo czemu by nie. I tutaj co się działo, to jest dosyć ważne, pewnie wyczytaliście z tytułu. Postanowiłem zrobić automatyczną farmę trzciny, więc tak, piękny montaż z rozlewania wody. Trzcina była pomalutku, prawda, gromadzona.
Wykopałem sobie dziurkę na hopery, bo, bo czemu by nie, czemu by nie, czemu by nie. Skrzyneczka postawiona podwójna. Myślałem, że swoją drogą ta farma będzie trochę efektywniejsza, ale no... Może być i taka, jakby nie patrzeć, tylko się przy tym awczy. Po drodze były bite ogórki oczywiście. Bo czemu by nie? Chyba nadużywam oczywiście, no. <laughs> Dobra, fajnie, fajnie. Przykryłem wodę, żeby to miało ręce i nogi. Na to poleciały, słuchajcie, pistony. Dużo pistonów, tam chyba osiem, osiem slotów na trzcinę zrobiłem mniej więcej. No to osiem pistonów. Na pistony wrzuciłem obserwery. No tutaj troszeczkę dostałem, że tak powiem, wylewu i nie mogłem sobie trafić. Ale tak, poleciały na to obserwerki. A, i co dalej było? Co dalej? No redstone oczywiście, bo czemu by nie? Oczywiście okoblowałem to, bo na czymś musi ten redstone stać. I jeszcze jedna rzecz. To jest na razie tymczasowe miejsce, myślę, na tą, na tą farmę, bo no po prostu chciałem, żeby coś mi się tam w tle robiło, a bo nie chciało mi się cały czas tego zbierać ręcznie, bo stoi tam na środku przy tych skrzynkach i przy tym wszystkim, to troszeczkę denerwuje. Żeby też to jakkolwiek wyglądało, tak minimalnie, obudowałem to. Zebrałem też piasek, no bo chciałem szybkę zrobić, ponieważ iż gdyż w momencie, gdy nie byłoby tam szybki, pistony mogłyby wypychać tą trzcinę i nie wrzucać jej do hopperów, tylko, tylko gdzieś. I to byłoby tak o połowę mniej efektywne. I okazało się, że z Badliona mam jeszcze włączone, włączonego moda, który nazywa się Clear Glass i to troszeczkę wyglądało dziwnie, więc to wyłączyłem. Teraz wygląda minimalnie lepiej. I z czym jest problem? Chciałem odpalić jakieś shaderki ładniejsze niż te Badlionowe, tylko że nie mogę, bo Badlion ma jakieś problemy i póki co nie ma opcji shaderów, nie wiedzieć czemu. Próbowałem to naprawić, ale nie mam pojęcia jak. Więc jeżeli ktoś miałby jakieś, jakieś, jakieś propozycje, jakieś rady, to zapraszam do sekcji komentarzy oczywiście. Dzięki, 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 kocham was. A propos, właśnie, jak już jesteśmy przy komentarzach, muszę przyznać, że całkiem nieźle wyszło, całkiem nieźle wyszedł pierwszy odcinek, w sensie niezły odzew był, spodziewałem się, że będzie zero zero, bo to nowy kanał całkowicie i jakby no ze starym nie mam w ogóle połączenia, nie wrzuciłem, nie przerzuciłem tam ani jednej osoby, jedna osoba mnie znalazła, to tak, to jak najbardziej, ale cała reszta osób jest kompletnie nowych, więc chyba, chyba YouTubik mi troszeczkę pomógł i bilans na chwilę obecną, jak nagrywam to, ten dźwięk, bo wiadomo, gra jest nagrywana wcześniej, um, to tam chyba trzy suby wpadły z tego odcinka i mamy jakieś trzydzieści jeden wyświetleń. sześć komentarzy? Znośnie, znośnie. Nie powiem, całkiem, no jestem pod wrażeniem, po prostu jestem pod wrażeniem, bo w życiu bym się czegoś takiego nie spodziewał, że no. Fajnie, fajnie, ja lubię, ja lubię. Dzięki bardzo za, za cały odzew.
Dalej znowu był wylew wody tym razem. Co tutaj jest tradowane? Mending jest tradowany. W sumie to nie nałożyłem na nic tego mendingu, zenchantowałem sobie kill off, mending poszedł do, do skrzynki, do barela i po prostu czekał na swoją kolej, aż się w końcu przyda, bo, bo czemu nie? I znowu patyki. Później dopiero odkryłem, że spacją można to tradować szybciej, więc tutaj jest to w dziwny sposób tradowane. Krowy i... No i to w sumie nic więcej już z tych ciekawszych rzeczy. No znowu próba stradowania jakiegoś sensownego kilofu. Wyszedł mi Unbreaking trzy i... i wydajność czwóreczka. Wiadomo, najlepsza wydajność to wydajność pięć, więc postanowiłem, że wrzucę na razie mending i fortunkę na to. Tutaj widać, że złączyłem to, żeby było jak najtaniej. I dziewięć leveli, w sumie jedenaście leveli na ten, na tą pikę i... I to w sumie opłacało się, oddało, oddało, bo kilof był dobry. Był dobry. Tea, ten tego. Dobra, no co mogę powiedzieć, to na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo wszystkim za oglądanko. Ten jest troszeczkę dłuższy, następny myślę, że będzie jeszcze dłuższy. Więc, e, więc damy radę, damy radę. Za niedługo po smoka to tak, bo też nie chcę bardzo przedłużać tej seryjki, bo nie ma sensu robić dwudziestominutowych odcinków, bo ani wam się nie chce tego oglądać, ani mi się nie chce tego montować jakoś specjalnie, więc wolę tutaj tak specja-, tak specjalnie, tak, za dużo specjalnie. Więc wolę, żeby to miało po prostu ręce i nogi, poskładać to w jedną piękną całość, a tu jeszcze montaż z tego, że działa farma i kopanie węgla z fortunką, bo narzekałem, że go nie mam. Więc tak, jeszcze raz dzięki bardzo za oglądanko i trzymajcie się, hej hej!